Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku God of War'a. Słuchajcie, naprawdę odpocząłem od tej gry, ponieważ ostatni odcinek, kiedy nagrywałem, to było jeszcze dużo, dużo przed świętami, kiedy robiłem zapasy, słuchajcie, więc to było w okolicach, no tam po połowie grudnia, czyli około, nie wiem, 18, może 17, może 19 grudnia, kiedy <clears throat> ostatni raz uruchamiałem God of War'a i dzisiaj mamy dopiero, no 9 grudnia, no 10 już prawie, no to już kilka, nie, sobie 10 grudnia, dla mnie jest godzina 2 w nocy i słuchajcie, no naprawdę od prawie że połowy grudnia nie grałem. Także lecimy. Oczywiście kwestia jest też taka, że no jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej końca gry, więc akurat, co prawda jeszcze trochę misji zostało, tutaj jak patrzyłem sobie, to jeszcze trochę jest. Ale myślę, co mamy teraz styczeń. Myślę, że chyba w styczniu będzie tak, że do końca stycznia raczej tutaj z grą się uwinę i no uda się ją skończyć po prostu, tak? Oho.
Hej, pomożesz nam?
O!
Przynajmniej tu dobrze im idzie.
No proszę. Hej, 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 co ty robisz? No elegancio. Błogo, pocięło.
Zgadnijcie co? Mamy kolejną zasadzkę.
Frejr jest ranny. Musimy go stąd zabrać.
Osłonię go, ale przez drzwi nie przejdziemy, to na
A musimy Frejra uratować. Ale go...
Za tarczą! Teraz!
Całkiem fajna ta włócznia jest. Dobra, tego polałem.
A to kto? A dobra, bo to jest Frejr. <laughs> Koń tam ładują.
Długo tu nie wytrzymamy! Mam pomysł.
Hej, miała dostać ten. Okej. Ta się jeszcze w Walkirię zmieniła. Bo tam nikogo nie ma. Jeszcze? Już to... No, wreszcie. Wszyscy, bo dostaliśmy punkty.
Ale wielki.
O, Holender. No jobany. O tak. Dobra, mamy go. Fuh. No taki trochę...
I zniszczone! Możesz iść?
Chyba już taki trochę na wymarciu jestem. Okej, byłem. Fuh.
Zaniosę go.
Że co? Nie, dobra.
Nie sądzę.
Ej, ej, au! Uważaj!
Do mnie! Idziemy!
Dobra, dokąd go mam nieść?
Mamy tu towarzystwo!
O nie. Dobra, <clears throat> dobra. Już niedaleko, nie?
Łucznicy!
Ja tu nic nie widzę. Dupsko mi jego zasłania.
O, dobra. To było nie...
A to widzę taka chyba
Hej, jestem Atreus! W porządku?
dosyć
Trzymaj się!
taka, wiecie, oskryptowana ta sekwencja.
No dobra.
Okej.
Już blisko, prawda?
Tak, blisko, blisko.
Nie zatrzymujcie się! Rzeka już blisko! O, jak dobrze. Zaraz wrócę.
Dobra, udało się spielić.
Gdzie jest łódź?
Wrzuć to do rzeki.
Pośpiesz się, depczą nam po piętach.
No jasne. Skidbladnir. Łódź Frejra. Przegrupują się.
Co ty mówisz? Nie głupia ta łódka. Oho, coś za szybko płyniemy.
O nie.
Wodospad?
Niedobrze.
Uwaga!
Co?
Ale żeście mieli miny. Spokojnie.
Latająca łódka?
To lata! My lecimy! Wiedziałem, że tak będzie.
No mina Frejra było takie... <laughs> Ktoś ma taką minę zniesmaczoną, bym powiedział, ale nie wiem czemu.
Mamy gości!
Aha.
Co to za ustrojstwo?
Wiedziałem, że idzie zbyt gładko.
A pomocy? Są za szybkie! Uwaga!
Nie mogę dobrze wycelować!
A ten co?
Doja Frender. Dojur sjálfur Salma. Ek veit ein at aldir dojer. Domur um dauden hue.
Birgirze! Nie!
Zawalacha!
Wow. Chyba się poświęcił.
Niech cię, Birgirze. Ach, a daj spokój. Że niby tak łatwo wykończyć Birgira? Myślisz, że przeżył coś takiego? Siedzi tam na dole i czyści sobie paznokcie piórami tej bestii. Zobaczysz. Na pewno.
Już niedaleko, Ingwi. Wytrzyma jeszcze trochę.
Raczej i tak nie mam większego wyboru.
Lundo. Lundo, przygotuj czyste szmaty i wrzątek. Czerwony korzeń.
I rzeżuchę, wiem, wiem. Myślisz, że nigdy nie opatrywałam ran? Ach, a teraz nic się nie martw, szefie. Nie myszkowałam w twoich rzeczach, kiedy poddawano cię torturom.
Niech cię, Lundo! To boli.
Czego się na mnie boczysz? To nie ja cię wybebeszyłam jak wieprza. Bez urazy.
<laughs>
Ejo, mogłabyś jej pomóc? Albo najlepiej zrobić to za nią?
Nie ruszaj się. Opatrzę cię na tyle, żebyś doczłapał się do Sindriego. Tam jest reszta moich ziół.
A my staniemy na straży świata. Cała czwórka.
Vanaheim jest w dobrych rękach.
Mhm.
O, no to do Sindriego. Gdziekolwiek to jest.
Twoja łódź.
Nie. Jest twoja. Śmiało, bierz ją. Poszybuj po niebie. Popalaj się trochę na dziobie. Jesteś potwornie blady. <laughs> Spraw, żeby ten van był dumny.
Okej, fajna łódź.
Oddał ci łódź? Nieźle.
Nie pozostawił mi wyboru.
To było konieczne, a nie przepowiedziane.
Okej, droga stworzenia z przepowiedni.
Według przepowiedni Gjallarhorn jest zwiastunem Ragnaroku.
Ogarnięty temat.
Cokolwiek robi.
Czytałem o tym w bibliotece Odyna. Zdaje się, że...
Poczekaj, porozmawiamy na osobności.
Okej, gdy będę gotowy, mogę wrócić do domu tego Sindriego, czy jak on tam się zwał.
Co to znaczy? Helka coś wyczuła. Może to ważne. Moglibyśmy za nią pójść.
Nie, no halo, nie chcę przysługi.
Ślady.
Helki!
Nie, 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 nic z tego.
No to co chcesz
Celem interesuje droga, przysług druga. A, do domu Sindriego.
teraz zrobić? Chyba nie musimy wracać do domu, nie?
No musimy.
A tam, Helki możemy poszukać kiedy indziej.
Oczywiście, że tak. Dobra.
O, właśnie.
I na razie zrobimy przerwę.
No, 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 no. Dom Sindriego. Yep.
Miałem ci powiedzieć. W bibliotece Odyna przeczytałem, do czego służy Gjallarhorn. Jeśli zadmie w niego Bóg, dźwięk rozejdzie się po światach i zestroi przestrzeń między nimi. Gdybyśmy zrobili to na przykład w świątyni Tyra, otworzylibyśmy naraz wszystkie wieże łączące światy.
To poważne zagrożenie. Ciekawe, dlaczego go nie zniszczył.
Pewne artefakty nie dają się zniszczyć.
Cóż, powinniśmy powiedzieć Frei.
To się może jej powie.
Witaj, szef chce z tobą pogadać.
A.
Serio, jesteś najlepsza. Serio, zawsze byłaś najlepsza. Hej, no powiedzcie jej.
Czy już tu są?
O! Jesteś!
Dobra, pogadajmy. Zobaczymy, co tu będzie się działo dalej.
Dosyć!
Proszę, proszę. Haha, dokonałeś tego. Jak? Na wszystkie 9 światów zdołałeś zabić Heimdala.
Wiedziałem, że nasza włócznia załatwi sprawę. No, to wesołego Ragnaroku wszystkim. Napijmy się.
To prawda? Heimdall nie żyje? Trudno uwierzyć.
A jednak.
Nie ma już odwrotu.
<laughs>
Odyn przyrzekł pokój, o ile zaprzestaniesz rozlewu krwi asów.
Odrzuciłem tę ofertę.
On dotrzymał słowa. Ale teraz...
Co teraz? Przecież sam dobrze wiesz, że obietnice Odyna nie mają żadnego znaczenia. Mamy nad nim przewagę. Teraz możemy go w końcu pokonać.
Nie.
Żadne z was nie rozumie, co nas czeka. Zemsta będzie jedynym zmartwieniem Odyna.
Wcale nie jedynym. Maska. Nie wiem, jaką kryje wiedzę, ale to jej Odyn pragnie najbardziej. Gdybym wrócił do Asgardu, mógłbym...
Wrócił? Chcesz wrócić?
Słuchaj. Jeśli dokończę to, co tam zacząłem, przebudzę maskę i jej użyję, może właśnie to nas uratuje. Ale muszę wracać szybko. Zanim się połapią, co zaszło.
Atreusie, tu jest twój dom. Nie pozwolę, żebyś znów się narażał.
On się naraża nawet teraz, Kratosie. Tak jak my.
Cokolwiek teraz zrobimy, i tak będziemy w niebezpieczeństwie. Ale on mnie potrzebuje. Ufa mi. Nic mi nie grozi.
Z punktu widzenia taktyki mam rację?
Nie podoba mi się to, ale to najlepsze wyjście. Odwracając uwagę Odyna, zyskamy na czasie.
A przy okazji zajrzymy do wewnętrznego kręgu wroga.
Ale jeżeli źródło nieskończonej wiedzy naprawdę istnieje, nie możesz oddać go Odynowi.
Ano, a kiedy dostanie od ciebie czego chce?
Stracę przewagę. Rozumiem. Zapamiętam. Ojcze, dam radę.
Pamiętaj o umowie.
Ty też.
No to wracamy do Odyna.
Obym wiedział, Sindri.
No, to jak tego dokonałeś?
Chyba jak my tego dokonaliśmy. Dobrze słyszysz. Oto opowieść o...
Okej, otworzyć maskę. Dobra, wróćmy do tego...
Czekaj, Atreusie. Nie mogę puścić cię bez tego.
Czego?
To młot?
Pokaż swój klucz. Jeśli znajdziesz się w sytuacji bez wyjścia, rzuć tym jak najmocniej i powiedz chwergi. Działa tylko raz.
Chwergi. Dzięki, Sindri. Oby się nie przydał.
Oby.
Dobra. Czyli wracamy do Asgard.
Dobra. Odyn powiedział, że Hugin będzie czekał w chacie.
A, to dobra, jeszcze spotkanie z Huginem.
Mimirze, powinienem coś jeszcze wiedzieć o Odynie? Ma słaby punkt? Nie wiem. Może rozpadnie się w pył, jak go trafię w opaskę? O, chłopcze, to by było! Nie. Wybacz, nie umiem cię naśladować. Muszę liczyć na siebie.
Okej. Szkoda właśnie, że Mimir za mnie poszedł, ale to odpada.
O, o.
Fen? Wróciłeś! <laughs> Cześć!
Trochę mu się urosło, nie?
To twój wilk?
A!
<laughs> O, Angrboda.
Strasz mnie tak!
O, czyżbym wam przeszkodziła, jeśli przeżywacie intymną chwilę? Mogę...
Nie, wybacz. Oto Fenrir. Już dobrze, Fen. Ona...
Miałam rację co do noża.
Co?
Dobrze, że jego dusza ma dom.
No tak. Hej, jak mnie znalazłaś? Loki? To moja kulka!
A ty gdzie się wybierasz?
Do Asgardu.
<laughs>
Ale to ja posłużę się nim.
Aha.
Angrboda, słuchaj. Jeśli mi się uda, będę wiedział wszystko. Jak ocalić ojca, powstrzymać Ragnarok, a może nawet jak wskrzesić nasz lud.
Loki to naprawdę szlachetne intencje. Ale to Odyn.
Wierzysz we mnie, prawda?
Pewnie, że tak. Chcę tylko, by historia, którą dla siebie piszesz, była tą, której pragniesz.
Możesz zająć się Fenem przez jakiś czas?
No jasne, że mogę. Co, mały?
No nie wiem, czy takie małe, ale dobra.
Bądź czujny.
Ale on musi walić kupy. On musi mieć kupy wielkości domu. Jezu. <laughs> Taka jakaś myśl mnie naszła. Przychodzi Kratos, ty, co to jest? Co to jest?
Dobrze.
Gówno. <laughs> Ach.
Muszę pomóc Odynowi złożyć maskę, ale jednocześnie nie pozwolić, żeby znalazł odpowiedzi. Łatwizna.
Pomów z Wszechojcem, czyli z Odynem.
Pewnie jest w gabinecie.
Coś tutaj mamy?
Determinacja strażnika 1, zdolność łuku i ludzie przywołania mają skrócony czas odnowienia. Dobra. Chyba mam lepsze rzeczy na łuku teraz. Dobra, słuchajcie, więc co? Może zanim wyjdę tutaj z tego pomieszczenia, ze swojego pokoju, to się tutaj dzisiaj pożegnamy i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także dzięki dzisiaj za uwagę. Jak wam się podobało, to oczywiście łapka w górę. Przypomnę, że dzisiaj o 17 jeszcze Minecraft na kamieniu, a o godzinie 19 jeszcze wlatuje na kanał Indiana Jones, drugi odcinek, także zapraszam i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie. Hej, hej.